Za siedemnaście minut będzie godzina osiemnasta. Polska przywróci czasową kontrolę na granicy z Niemcami i z Litwą. O tym poinformował premier Donald Tusk, dodając, że decyzja jest nieodwołalna i wejdzie w życie siódmego lipca.
A z nami w studiu wojewoda dolnośląska Anna Żabska. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jest z nami również major Małgorzata Dolota-Odrzański, Oddział Służb Granicznych. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jako że nie graniczymy z Litwą, tylko z Niemcami, to właśnie o ten fragment naszej granicy będziemy pytać. Chcielibyśmy najpierw poprosić o komentarz panią wojewodę do obaw mieszkańców terenów przygranicznych, którzy pracują za granicą. Zresztą jak mieszkamy na Dolnym Śląsku, doskonale wiemy, jak to tam wygląda. Wszyscy żyją jak w jednej wielkiej rodzinie, to może nadużycie, ale w jednym po prostu mieście albo miastach. Nikt już nie pamięta, że tam w ogóle jest jakaś granica. Most to most. Teraz to się zmieni.
To się zmieni, ale głównie z działania służb Straży Granicznej są nakierowane na uszczelnienie i bezpieczeństwo granicy Polski z Niemcami pod kątem nielegalnej migracji. To jest tak, ta, ta czasowa, te czasowe kontrole przywrócone na granicy mają przede wszystkim służyć bezpieczeństwu, ale mają się odbywać jak najniższym kosztem mieszkańców przygranicznych gmin. Stąd też rozmawiamy z burmistrzami, ze starostą, z wójtami gmin przygranicznych. Ja już takie spotkanie odwołałam w poniedziałek, bo wtedy też rozmawialiśmy o możliwych scenariuszach, które mogą się wydarzyć.
Mhm.
Dzień później pan premier ogłosił decyzję o wznowieniu kontroli na granicy polsko-niemieckiej. Stąd też już pewne działania zostały przez nas podjęte. Ważne jest to, żeby komunikować i informować mieszkańców. Pracujemy ze wszystkimi służbami, bo pamiętajmy, że główną oczywiście służbą jest Straż Graniczna, ale także włączone są w to inne służby państwowe, w tym policja, W tym W O T, Wojska Obrony Terytorialnej, służby, służby K A S u, czy też także służby zespolone wojewody, jak choćby Inspekcja Transportu Drogowego czy Straż Pożarna. Mówimy tutaj o wspieraniu działań służb, ale także pomaganiu samorządowcom do tego, żeby ten ruch na drogach, zwłaszcza dojazdowych, tak zorganizować, żeby on nie paraliżował funkcjonowania miast.
Jak to zrobić? Jak to pogodzić? Jednocześnie to ten cel, o którym pani mówi, czyli powstrzymanie nielega- nielegalnej migracji z wygodą mieszkańców. Na razie trudno jest nam sobie to wyobrazić, ale państwo się nad tym zastanawiają już dni parę, więc może jest już opracowany jakiś system.
Wszystkie działania, które będą wprowadzone mają przede wszystkim służyć usprawnieniu tych, tych procedur. Oczywiście one muszą być zgodne z prawem polskim, z, z prawem międzynarodowym. Tutaj będziemy komunikować i to jest bardzo ważne, żeby na bieżąco komunikować. Tutaj też bardzo dziękuję Radiu Wrocław o to, że, że zawsze będzie podawała najnowsze komunikaty, bo to jest bardzo, bardzo ważne, żeby też mieszkańcy dostosowywali się do, do, tych, do tych komunikatów.
Zawsze.
Jeśli chodzi o, o, o pracowników, czy po jednej, czy po drugiej stronie, tutaj także rozmawialiśmy o, o stworzeniu takich pasów przejścia, żeby można było to bez, bez problemu, bez kolejek organizować. Oczywiście ja tu liczę na ścisłą współpracę samorządów, organizacji pracodawców ze służbami, w tym ze Strażą Graniczną, bo to jest najistotniejsza służba. My będziemy te działania wspierać. Policja jest także do dyspozycji. Wszystkie siły, środki skierowane są na granicę Polski z Niemcami.
A czy nie obawia się pani, mamy teraz wakacje, że ten ruch turystyczny właśnie przez te ograniczenia nieco się zmniejszy? My też jesteśmy atrakcyjni jako Dolny Śląsk z tej racji, że od nas bardzo blisko jest do Niemiec, czy chociażby do pobliskich Czech. Może ten kierunek już nie będzie aż tak atrakcyjny.
Pamiętajmy, że te kontrole tylko ze strony Niemiec na granicy odbywają się już od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, od października, więc już my jako strona polska jesteśmy do tego, to w jakiś sposób się już do tego przyzwyczailiśmy i wiemy, że no najgorszy, najgorszy czas to, to poniedziałek, kiedy faktycznie ruszają też ciężarówki w stronę granicy i ta autostrada A cztery się korkuje i przy świętach jakichkolwiek, które są po, po stronie niemieckiej czy polskiej, wtedy też ta, te utrudnienia się pojawiają.
Oczywiście. Tak.
Niemniej jednak pamiętajmy teraz o tych, o, o tych kontrolach, które będą od strony niemieckiej prowadzone przez naszą Straż Graniczną, więc to ten ruch po stronie Niemiec on też zostanie mocno utrudniony, ale ma, spodziewamy się, że wpłynie to generalnie na ruch na drogach także województwa dolnośląskiego.
To pytanie teraz do pani major, ale takie samo jak przed chwilą otrzymała pani wojewoda. Znaczy, jak to zrobić, żeby jednocześnie nie utrudnić mieszkańcom tego ruchu, albo w nieznacznym stopniu utrudnić, a jednocześnie przeciwdziałać nielegalnej migracji. To jak, jak to pogodzić, coś, co wydaje się trochę trudne do pogodzenia, pani major?
Proszę Państwa, będziemy te działania prowadzić w ten sposób, żeby nie zakłócać obywatelom prawa do swobodnego przemieszczania się, czyli te osoby, które przebywają legalnie w strefie Schengen, nadal będą z tej swobody jak najbardziej korzystały. Naszym głównym zadaniem jest zwalczanie nielegalnej migracji. My to zadanie wykonujemy już od wielu, wielu lat. W tej chwili będziemy to robić w ramach tymczasowego przywrócenia kontroli granicznej, a będziemy działać na podstawie profilowania do szczegółowej kontroli.
Posiadamy swoje procedury, posiadamy wiedzę, wiemy jak, wiemy, które obiekty są najbardziej zagrożone, które, kto może stanowić to zagrożenie. W związku z tym nasze działania będą wymierzone generalnie właśnie w, w te obiekty wytypowane na podstawie analizy ryzyka.
Do tego terminu wyznaczonego przez premiera zostało już tylko pięć dni. Zdążycie się Państwo przygotować?
Tak, proszę Państwa, my oczywiście posiadamy tymczas, plany tymczasowego przy, przywrócenia kontroli. Każde państwo członkowskie musi być przygotowane do takiej, do, do, do takiej ewentualności i jak najbardziej tutaj Nadodrzański Oddział Straży Granicznej jest do tego przygotowany. Od, właściwie od wczoraj bardzo ściśle współpracujemy z, z szefami służb współdziałających regionu dolnośląskiego i, i lubuskiego. Także tak, jak najbardziej będziemy do tego gotowi i mówię, będą to działania zorganizowane tak, żeby nie zakłócać swobody przemieszczania się.
Pani major, ja rozumiem, że nie możemy mówić o szczegółach, bo to są wasze metody. To mówiła pani o profilowaniu, ale tak skracając, to ma mniej więcej wyglądać tak, że wy już wiecie, kogo sprawdzić, a wiecie też, kogo już nie musicie sprawdzać, tak? Mówiąc najprościej, tak? Gdzie, gdzieś jesteśmy blisko tego, tak?
Dokładnie tak. Tak, dokładnie tak.
Tej, tej metody.
Tak, tak, oczywiście.
Mhm. Czyli nie wszyscy, nie wyrywkowo, tylko macie swój klucz, swój wzorzec jakby postępowania, działania.
Tak jest.
Niektórzy też obawiają się w związku z wprowadzonymi kontrolami, że takich kontroli na granicach będzie znacznie więcej i że być może ta strefa Schengen no, przestanie trochę funkcjonować w takiej formie, jak aktualnie funkcjonuje.
Ja, ja bym aż tak daleko nie wybiegała z tymi, z tymi teoriami.
Tylko my mówimy o takich obawach, wie pani, myślę, że...
Tu bardziej, tu bardziej, szanowni państwo, my skupiamy się na tym, co, co, z czym mierzymy się dzisiaj, jakie wyzwania stawia na nas porządek prawny na, na dzisiaj.
Mhm.
To, że jeszcze nie, też niedawno czuliśmy się bardzo bezpiecznie, jeśli chodzi o tę część Europy. Wiemy, jak i dlaczego też te, te kontrole zostały wprowadzone. Pomimo uszczelnienia granicy z, z Białorusią, bo musimy o tym też mówić, że mówimy o szczelności na poziomie dziewięćdziesiąt osiem procent w ostatnim czasie. Jeszcze kilka lat temu to było na trzydzieści procent, więc ta liczba migrantów, którzy nielegalnie dostawali się na teren, na terytorium Unii Europejskiej, na terytorium Schengen, była znacznie, znacznie wyższa.
Mhm.
Dzisiaj te liczby są mniejsze. Jednak te, te, te wysiłki ze strony białoruskiej, szukania nowych tras przemytu tych osób i tak naprawdę taką, taką, takiej wojny hybrydowej z, z Europą, z, z Polską, no, nabierają nowych kształtów i wymagają adekwatnych działań. Stąd też wprowadzona ta, ta kontrola. Bo tak jak podawał pan minister Tomasz Siemoniak, który dzisiaj zresztą miał z nami odprawę z samego rana z wojewodami, ze służbami, w tym z, z komendantami Straży Granicznej czy, czy policji, że ten ślad przejścia właśnie z granicy litewskiej i z Białorusi, no jest co bardziej zauważany na naszej granicy i stąd prowadzone są, są te kontrole.
Mhm. Tak, tak.
Szanowni Państwo, naszym obowiązkiem jest wprowadzanie tak, um, takich działań, żeby nasi mieszkańcy, mieszkańcy Dolnego Śląska, osoby podróżujące przez, ale będące legalnie na terenie Polski, nie odczuwały zbytnio tego, albo odczuli negatywne skutki jak najmniejsze.
Albo odczuli jak najmniej.
I stąd też wysiłek, stąd też te narady, stąd też wymieniamy się z kolegami, rozmawiamy też z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, do tego, żeby już wcześniej informować kierowców. Tutaj jest ogromny mój apel do, do wszystkich, którzy będą e, wybierali się w tę podróż, żeby po pierwsze mieli ze sobą dokument podróży. Może być to dowód osobisty, może być paszport. Niestety mObywatel nie będzie uprawniał do przekroczenia granicy.
To warto przypomnieć, prawda?
To są, czy choćby w momencie będziemy, dokładnie, będziemy przeje, przejeżdżać przez tą granicę, bądź miejmy, jak wybieramy się w podróż, miejmy zatankowany pojazd.
Mhm. Bo już teraz na pamięć jeździmy z telefonami. Mhm. Tak. Mhm.
Nie czekajmy do ostatniej chwili, że jeszcze tam w ostatniej stacji przed, przed granicą sobie zatankujemy, tylko wcześniej miejmy zatankowane te, te auto, dlatego że jeżeli natkniemy się na korek, a będziemy używać klimatyzacji, to pamiętajmy, że jednak ta, ta paliwa się szybciej zużywają
Pani wojewodo, ja, ja, ja mam jeszcze, jeszcze jedną rzecz, albo co najmniej jeszcze jedną, bo pani nam podziękowała, że my będziemy informować i oczywiście będziemy informować i dołożymy wszelkich starań, żeby wszyscy na Dolnym Śląsku wiedzieli, jak wygląda sytuacja na,
na drogach.
na granicy, na drogach, tak jak zwykliśmy to czynić, ale też chcielibyśmy móc pozostawać w takim ścisłym kontakcie z, z urzędem, z panią, żeby na przykład we wtorek zadać pytanie, a dlaczego to tam coś nie zadziałało, nie? Czyli trzymamy za słowo, chciałem powiedzieć, że rzeczywiście dokładacie również ze Strażą Graniczną działań, starań, żeby to za bardzo nie przeszkodziło mieszkańcom Dolnego Śląska, a spełniło zakładane cele.
Będziemy, szanowni Państwo, to też dzisiaj to wybrzmiało, bo zaprosiłam na spotkanie takie koordynacyjne, w którym uczestniczyła pani major, uczestniczyły także komendanci innych służb, do tego, żebyśmy porozmawiali i słuchali się też już doświadczenia wcześniejsze tych służb, ale też i samorządowców z terenów przygranicznych. Ale będziemy też otwarci na wszelkie nowe wyzwania, które, które się pojawią w momencie wprowadzenia i będziemy na to na, na bieżąco reagować. Wszyscy jesteśmy w gotowości, wszyscy jesteśmy do tego przygotowani i jesteśmy, jesteśmy tego, żeby służyć Dolnoślązakom, żeby ten, te wprowadzone kontrole nie były dla nich zbyt uciążliwe.
Dziękujemy bardzo, a my w Radiu Wrocław oczywiście w ich imieniu będziemy pytać nieustająco. Dziękuję pani wojewoda dolnośląska Anna Żabska. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy, że była pani dzisiaj z nami.
I major Małgorzata Dolot, Nadodrzański Oddział Służb Granicznych. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.